Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem programu jest Sun and Snow, wynajem apartamentów. Sun and Snow, ponad tysiąc siedemset apartamentów wakacyjnych w Polsce.
Na program Szybkie Metamorfozy zaprasza M T I Furninowa.
Sypialnia, czyli wygodne łóżko, duża pojemna szafa, kolorystyka dobrana do tapety, której jeszcze cały czas szukamy, ponieważ tapeta musi być charakterna i dopasowana do tego, co w duszy gra właścicielowi. Tapeta musi być mocna, tak żeby zrobiła nam całą robotę w sypialni. I do tego będziemy dobierać kolorystykę i wszystkie dodatki. Ania, kolor zmienia wszystko.
Kolor zmienia wszystko dokładnie i MAGNAT Creative. Mamy tutaj piękną paletę nowych e, kolorów, bardzo mocnych, takich, których dotychczas nie było w palecie Magnata, jak nieustępliwy Tanzanit czy bezwzględny akwamaryn.
Piękne nazwy.
E, piękne nazwy, piękne kolory.
Na tapecie bardzo wzorzystej i kolorowej świetnie sprawdzają się tego typu ramki, bo one tworzą dodatkową wartość. Dodatkowo one są jeszcze dopasowane do lampki i z, lampkiem, z lampkami współpracują, więc to jest taka dekoracja na ścianie.
Chrom wygląda trochę jak lustro. A, a co w takiej ramce jest zamontowane?
Włącznik do kinkietu i gniazdko przy łóżku.
To pokażę Ci, jak zrobić to w naszym konfiguratorze. Zachęcam wszystkich do korzystania z, z konfiguratora, gdzie łatwo można sobie wybrać osprzęt, przeciągnąć go myszką do ramki i wygenerować listę produktów, które potrzeba kupić. Jak już mamy wybraną e, ramkę, wybieramy kategorię łączników, wybieramy sobie kolor, jaki chcemy, żeby był w tej ramce.
Czy to jest nowość, konfigurator u Was?
To jest nowość, która pojawiła się u nas ostatnio na stronie. Mamy również konfigurator w naszej aplikacji mobilnej, ale to jest wygodna wersja desktopowa, gdzie myszką można przeciągać sobie wybrane elementy. Można wybrać sobie kolor modułu, na przykład srebrny, i przeciągnąć klawisz łącznika do, do ramki. Jeżeli mamy już wybrany łącznik, przechodzimy na kategorię gniazda. Jakie tam jest gniazdo? Gniazdo pojedyncze.
Tak.
Gniazdo pojedyncze i podwójne. Kolor już nam się podpowiada ten sam, srebrny, którego używaliśmy, gniazdo pojedyncze z uziemieniem.
Przy, przy okazji mam wizualizację tego.
Przeciągamy. Od razu widzimy, jak taki zestaw wygląda. Naciskam zapisz zestaw. I już mamy do pobrania albo zestawienie w P D F-ie, albo w, w Excelu, gdzie można taką listę wydrukować albo wysłać mailem do punktu sprzedaży, albo bezpośrednio stąd zamówić w sklepie internetowym.
A teraz coś zupełnie z innej beczki. Sun and Snow to największa w Polsce firma zajmująca się wynajmem apartamentów wakacyjnych i nie tylko w najpopularniejszych miejscowościach i miastach. Ponad tysiąc osiemset apartamentów urządzonych funkcjonalnie, w pełni wyposażone apartamenty przystosowane dla rodzin z dziećmi i zaprojektowane według najnowszych trendów. Od dwa tysiące osiemnastego roku Sun and Snow działa również na terenie Niemiec.
Łóżko Faro nie pierwszy raz pojawia się w programie Szybkie Metamorfozy. W tym wypadku mówimy o wersji w tkaninie kolor szary Aqua Clean. Jest to łatwo zmywalna tkanina odporna na zabrudzenia. Łóżko z, ze stelażem i z pojemnikiem na pościel, nóżki aluminiowe. Łóżko występuje w wersji w tkaninie bądź w skórze, w tym wypadku jest to tkanina, wymiar sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów.
Można powiedzieć, że ta sypialnia jest bujna. Głównie dlatego, że kwitną tutaj na tapecie kwiaty, że ten motyw roślinny jest widoczny w dodatkach. Szarości, czernie, czarne wygodne łóżko, szafa jest w szarości, jest bardzo duża i pojemna. Mamy kolorystykę, która sprzyja temu, żeby to po prostu wypoczywać.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem programu było Sun and Snow wynajem apartamentów. Sun and Snow. Ponad tysiąc siedemset apartamentów wakacyjnych w Polsce.
Za obejrzenie programu Szybkie Metamorfozy dziękuję M T I Furninowa.